Siemanko mordeczki, z tej strony Codi, a to jest mm, taki odcineczek, e, taki poradnik, jak zrobić przykładową miniaturkę e, na YouTubie, e, więc mm, ja tutaj już sobie wybrałem mm, zdjęcie. E, jest to aplikacja do robienia takich typowych miniaturek, edytowania zdjęć i innych. E, nazywa się ona Pics, PicsArt, napiszę w montażu i no, tak więc jak zrobić przykładową miniaturkę. Wchodzimy sobie na przykład w efekty. Ja tutaj sobie daję rozmycie i sobie zmieniam ustawienia. I jest coś takiego. Klikamy tutaj sobie ten, ten ptaszek i już mamy takie lekkie rozmycie i to kompletnie ładniej wygląda. Teraz sobie dajemy na przykład naklejkę. Szukamy. No, wpiszemy sobie Dynamike'a. No, jest idealnie świąteczny skin. Powiedzmy, dajmy go tutaj. I znowu. Błagam, oby była świąteczna. Jest i świąteczna. Tak więc cyk, cyk. I teraz y, mamy takie przykładowe dwie naklejeczki. I teraz sobie dodajemy tekst. Na przykład ja tutaj wpiszę y, OK. Dobra, mamy wpisany tekst. Powiększamy sobie go oczywiście. Dajemy gdzieś tutaj. Oj, e, zmieniamy, znaczy dajemy oczywiście kreskę. Polecam, najładniej wygląda. Zmieniamy sobie kolor. Możemy sobie zmienić na przykład na ten. Nawet fajnie wygląda, ale wolę bardziej zielony. No, taki świąteczny w miarę. I tak. Teraz możemy na przykład, nie wiem co jeszcze zrobić. A czekajcie, czekajcie. Dajmy sobie cień. Kolor oczywiście czarny. Pozycja będzie. Tu musimy klikać w te strzałki, żeby to jakoś wyglądało. Jak widzicie, on się teraz przemieszcza. Już do góry? Nie, bardziej do dołu. O. E, teraz to kompletnie inaczej wygląda. Może zakrzywienie? Nie. To brzydko wygląda. O.
I teraz tak, albo może jeszcze coś tu damy. Może taki trochę mniej widoczny. O, coś takiego. Jak widzicie, już mamy taką w miarę, w miarę miniaturkę. Mm, tak więc dodajmy sobie jeszcze nalepkę, żeby było świątecznie. Mm, może to. Cyk. Spowiększamy. Tutaj weźmiemy go. Dobra. Ją też. I teraz samo to. Ojej. Czekajcie chwilę. Dobra. I teraz ten tutaj tekst. Powiększamy. O. I mamy taką fajną miniatureczkę. E, tak więc to był taki, no, poradnik, jak stworzyć przykładową miniatureczkę e, na YouTube'a. Tak więc teraz klikamy w tą strzałkę tutaj w prawym górnym rogu. Oczywiście głupie reklamy. Klikamy zapisz i po prostu jeżeli chcecie komuś wysłać, możecie wgrać jako prywatne e, i po prostu zapisać na swoim urządzeniu. Ja to zapiszę. Teraz gotowe. Jest wszystko ok. Tak więc to był krótki poradnik, jak stworzyć miniaturkę w aplikacji PicsArt. Więc ja Wam e, polecam po prostu sobie, jeżeli nagrywacie na YouTube, to polecam Wam robić w, w tej tutaj e, aplikacji miniaturki. Tak więc dobra, dobra, to by było na tyle. Tak więc ja się z Wami żegnam do następnego odcinka. Hejos!